Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem pani Mirosława Winnicka, radna Sejmiku Województwa Lubuskiego, kandydatka do Sejmu przyszłej kadencji, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Po tym, kiedy trwały cały czas układania list wyborczych, różne były, nie tylko na Lewicy, ale i w Platformie, w Prawie i Sprawiedliwości, w PSL-u, ale na Lewicy też było, że pierwotnie listę miał otwierać poseł Wątor, na miejscu trzecim miał być poseł Kochanowski. Wszystko uległo zawirowaniu. Definitywnie jest tak, że listę otwiera poseł Kochanowski, pani jest na miejscu drugim, na miejscu trzecim poseł Wątor. To było zaskoczenie też dla pani, bo dla wielu było.
Panie redaktorze, listę przedstawił nam przewodniczący na zarządzie, pan przewodniczący Wątor. My ją przyjęliśmy w tej postaci, którą nam zaprezentował. Oczywiście były uwagi, dlatego że 2/3 populacji województwa lubuskiego stanowi część południową i zwracaliśmy uwagę, że za mało jest dobrych nazwisk, dobrych w cudzysłowie, w tym znaczeniu, że takich nazwisk sprawdzonych, rozpoznawalnych z części właśnie południowej. I tutaj były nasze uwagi. Coś nam się udało tutaj na szczeblu wojewódzkim już dokonać małych kosmetycznych zmian, ale oczywiście zgodnie ze statutem decyzja należy do zarządu krajowego i oni ostateczną wersję taką przyjęli.
Czyli można powiedzieć, że to przewodniczący Napieralski wziął długopis i pokreślił?
Nie, pan przewodniczący Wątor jest członkiem zarządu krajowego, także brał udział w tych rozmowach i nic się nie obyło bez jego oczywiście tutaj zatwierdzenia, konsultacji z nim. Nic się nie mogło dziać bez wiedzy przewodniczącego Wątora.
Ale no to myśli pani, że poseł Wątor tak zgodził się bez niczego na to, żeby z jedynki być zdegradowanym na trójkę?
Wie pan, w pierwszej wersji była rozmowa nawet taka, że pan przewodniczący Wątor miał propozycję kandydowania do Senatu. Te rozmowy były prowadzone oczywiście na szczeblu krajowym. Nie jestem członkiem zarządu ani Rady Krajowej naszej organizacji. Pan przewodniczący Wątor na bieżąco był informowany, uczestniczył we wszystkich etapach rozmów i to pytanie właściwie należy skierować do niego.
Dzisiaj rano w ogólnopolskim radio słyszałem wywiad szefa partii Grzegorza Napieralskiego, między innymi w kontekście tego, że w Szczecinie mocno przegrywa z byłym waszym partyjnym kolegą ministrem Arłukowiczem i że Lewica prowadzi taką jałową kampanię.
Wie pan co, no trudno ocenić na tym etapie, czy ktoś prowadzi, ktoś wygrywa, czy przegrywa, bo tak naprawdę zadecydują tu wyborcy. Sondaże są prowadzone zawsze na zlecenie określonych ugrupowań, po to, żeby to dobrze wypadało właśnie w mediach, żeby trochę zakręcić w umysłach.
Zlecenie partii.
Tak, więc ma pan rację, zlecenie dają zazwyczaj partie, kandydaci konkretni, po to, żeby to ładnie był tu PR prowadzony, tak? I żeby trochę zamotać w umysłach wyborcom. A mam nadzieję, że wyborcy już powoli się przyzwyczaili do takich różnych zawirowań medialnych. No i to już jest, tylko należy do oceny i ostateczna wersja dopiero będzie znana nam wszystkim 9 października.
Pani już ruszyła tak z kopyta, może kolokwialnie zapytam, z kampanią wyborczą?
Nie, podchodzę do tego spokojnie, nie dajmy się zwariować, bo kampania kampanią, po kampanii przychodzi normalne szare życie, trzeba pracować, patrzeć sobie w oczy i trzeba być po prostu człowiekiem.
Ale przyznam szczerze, wczoraj dwa razy spotkałem panią na wielkim, wielkim billboardzie.
Ma pan rację, jest mało tych billboardów, ale są duże, żeby były widoczne. Nie ma tych powierzchni reklamowych, dlatego że partie już dużo wcześniej zabiegały o powierzchnie reklamowe. W pierwotnej wersji rzeczywiście nie brałam pod uwagę kandydowania, jako że jakieś tam inne miałam swoje obowiązki, ale zapadła taka decyzja, zainwestowała we mnie organizacja, więc muszę podołać i przyjąć to z całą odpowiedzialnością.
A jak ocenia pani całą listę Lewicy? Znaczy, może pod tym kątem, jakie macie szanse w tych wyborach? Ile mandatów?
Walczymy o 3 mandaty. Walczymy o 3 mandaty. Ja tylko powiem, że można było tutaj mieć właśnie bardzo dobrych naszych kolegów właśnie z części południowej i chylę czoła, że ich tutaj nie ma.
Wielu nie ma na liście.
Wielu nie ma z różnych przyczyn, ale przy tym obecnym układzie listy walczymy o 3 mandaty.
Czyli, a trzy mandaty są realne?
Jak najbardziej są realne. Biorąc jeszcze pod uwagę ostatnie wybory samorządowe, jaki mieliśmy procent poparcia, jeżeli pan sobie przypomina, wtedy też jak startowaliśmy do sejmiku, pan chyba podobne pytanie mi zadawał i proszę zobaczyć, zdobyliśmy 3 mandaty również do sejmiku z tej części tutaj województwa i tu my mamy zamiar powtórzyć wynik.
Ale ja będę wracał do tego, że te wybory samorządowe, ja bym na państwa miejscu, na innych nie odnosił się może do aż tak wysokiego poparcia lewicy. To było poparcie, nie ukrywajmy, dla prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka, który zrobił no naprawdę, chyląc czoła, najlepszy wynik chyba w historii wyborów, 13 tysięcy głosów i przez to lewica zdobyła 3 mandaty.
Panie redaktorze, ale pan Tadeusz Jędrzejczak jest człowiekiem lewicy, więc tutaj dziwię się pana zdziwieniu. Gdyby pan mi zapytał na przykład o kandydata pana Niesiołowskiego, to to zdziwienie miałoby uzasadnienie, tak? Bo jest to osoba spoza, myli nawet lubuskie z lubelskim i tak naprawdę przez 4 lata nic nie zrobił dla naszego województwa. Więc to pana zdziwienie bym odniosła tutaj do Platformy Obywatelskiej. Zaś jeżeli chodzi o pana prezydenta Jędrzejczaka, zawsze był człowiekiem lewicy, tworzył struktury SLD, nigdy się nie wypierał, więc dlatego wspierał również naszą listę, a my udzieliliśmy poparcia jemu jako kandydatowi na prezydenta.
Czyli tak jak pani mówi, 3 mandaty do parlamentu, kosztem ten jeden mandat, bo przypomnijmy, na razie SLD ma 2, poseł Wątor, poseł Kochanowski, czyli ten trzeci byłby zdobyty kosztem czyjej partii?
Znaczy, wie pan co, nie umiem panu powiedzieć kosztem czyjej partii. W każdym bądź razie podchodzę do tego, że wyborcy drugi raz nie dadzą się nabrać na pewne obietnice, bo gdybyśmy dzisiaj popatrzyli na program, który był oferowany i proponowany 4 lata temu, a co z niego zostało zrealizowane, no to mam nadzieję, że tutaj wyborca już jasno ma czytelny przekaz, na kogo ma głosować. Dlatego podchodzimy spokojnie, że te 3 mandaty my jako SLD powinniśmy zdobyć.
Wybory do Senatu SLD rekomendowało, wystawia doktora Pawła Leszczyńskiego, radnego Rady Miasta Gorzowa. Pani, ale obiektywnie, myśli, że Paweł Leszczyński ma szansę pokonać takie osoby jak, nie wiem, wojewodę Hatkę, pana Komarnickiego, prezesa Stali czy Marka Surmacza?
Panie redaktorze, wielkie billboardy, duże pieniądze wydane na kampanię nie dają gwarancji, że ktoś wygra ten mandat, tak? Proszę sobie przypomnieć poprzedniego prezesa, tutaj bodajże to był pan Synowiec, który też kandydował i zebrał bardzo mało głosów. To, że ktoś jest prezesem, rozbudował stadion i fajnie to medialnie wygląda, to ja nie przesądzałabym od razu sprawy, że on jest tutaj jedynym faworytem, tak? Paweł Leszczyński jako młody człowiek dał się poznać jako wiceprzewodniczący Rady Miasta, obecnie jest również radnym miasta w Gorzowie, jest wykładowcą, bardzo dobrze jest przyjmowany przez studentów, zbiera dużo pochwał i nagród. W związku z powyższym chcemy pokazać, że jest zmiana pokoleniowa, inwestujemy w młodych ludzi, młodych, ambitnych, zdolnych, kreatywnych i dlatego stawiamy na Pawła Leszczyńskiego. Tutaj nie zawsze pieniądz musi jak gdyby zadecydować o wszystkim. I mam nadzieję, że wyborcy nie dadzą się na to nabrać, oszukać.
Ale ja wymieniłem nie tylko prezesa Komarnickiego, ale także wojewodę Hatkę czy Marka Surmacza.
No tak, ale wie pan co, bo tutaj są jakby szanse wyrównane, tylko pan mnie od razu zapytał, czy Paweł ma szansę, Paweł Leszczyński. Ja mówię, że to jest jak najbardziej na równi partner dla wszystkich tych wymienionych kandydatów przez pana.
Co Mirosława Winnicka jako poseł chciałaby zrobić dla naszego regionu?
Panie redaktorze, powiem tak, kampania jest to czas trudny, ponieważ wyborcom miesza się w umysłach, obiecuje się gruszki na wierzbie.
Obiecuje się,
Ja, proszę Państwa, nie obiecuję niczego. Nie obiecuję Państwu, że nie wiadomo, co będę dla Państwa robić i spełniać obietnice nie do spełnienia. Ja obiecuję tylko to, że dam z siebie wszystko, aby godnie reprezentować i wypełniać ten mandat poselski, abyście Państwo za 4 lata, kiedy ja tak usiądę, mogli spokojnie popatrzeć i powiedzieć, nie zmarnowałem głosu, oddając na Mirosławę Winnicką.
ale jeżeli pani mówi, że nie zrobi niczego, a będzie, że nie obiecuje pani.
Znaczy ja nie mówię, że nie zrobię niczego, nie obiecuję niczego, bo obiecanki, wie pan, to jest takie nierealne. Jedna osoba wielu rzeczy nie może zrobić. Owszem, jeżeli będzie ten mandat i będzie odpowiednia reprezentacja z tej części województwa i będziemy przede wszystkim wspólnie działać na rzecz województwa, bo poseł jest przede wszystkim od tworzenia dobrego prawa, tak? Biorąc pod uwagę głosy środowisk właśnie biznesowych, lekarskich, w ogóle opiniotwórczych, tak? Jeżeli jest Jeżeli umie się wsłuchać w te potrzeby, to jak najbardziej potem to przełoży w swojej pracy. I to jest istotne. Dzisiaj, no co mogę obiecywać? Dzisiaj każdy już się tak nasłuchał, każda partia naobiecywała tyle, że jeżeli pan mnie o to pyta i ja zacznę to samo powtarzać, czyli profilaktyka zdrowotna w szkołach, pielęgniarki, lekarze i tak dalej, to ten wyborca, który siedzi po drugiej stronie, słuchaj, powie, co mi tutaj pierdoły znowu opowiadają.
Gabinety stomatologiczne.
Więc ja dlatego mówię, ja mogę obiecać, że dam z siebie wszystko, abyście Państwo nie musieli się za mnie wstydzić.
Jest taki twór jak Lubuska Grupa Parlamentarna. Mówi się o tym, że jest to Zielonogórska Grupa Parlamentarna. Było coś takiego 10 lat temu jak umowa paradyska. Ja teraz tylko w nawiązaniu chciałbym. Wczoraj podczas inauguracji swojej kampanii Krystyna Sibińska z Platformy Obywatelskiej powiedziała, że będzie dążyła do tego, jeżeli zdobędzie mandat poselski, żeby w końcu parlamentarzyści, którzy będą na ziemi lubuskiej, potrafili ze sobą współpracować. Ja specjalnie odniosłem się do tego, że jest tak naprawdę na papierze taki twór jak Lubuska Grupa Parlamentarna, a umowa paradyska, no to już chyba wielu o niej zapomniało.
Panie redaktorze, trzeba zacząć od tego, że nic bez nas, o was, czy odwrotnie, czy nic o was bez nas, tak? Jeżeli my zapominamy, że część południe, północ nie może funkcjonować tego województwa oddzielnie, ja przypomnę tylko reformę administracyjną. Województwa lubuskiego w pierwotnej wersji miało nie być.
Nie być.
Tyle pracy włożono, żeby powstało to województwo. I dzisiaj jak ktoś tam tak lekkomyślnie wypowiada się, jedna stolica Zielona Góra, a reszta nic. Być może, jeżeli ktoś proponuje coś takiego, to ma w zamyśle, że Zielona Góra powiatu zielonogórskiego, czyli psia wólka zapomniana przez, nie wiem, ostatnie tam jakieś tam...
Nie, to
Dajmy sobie spokój. W każdym bądź razie tutaj brakuje przede wszystkim zrównoważonej reprezentacji poszczególnych części województwa. Brakuje na tych listach właśnie kandydatów z powiatów, bez względu na to, czy to jest południe, północ, ale zrównoważonej tej reprezentacji po to, żeby każdy powiat, każda część województwa północ, południe miała odpowiednich reprezentantów i wspólnie, solidarnie zadbać o interes tego województwa. Ten zespół parlamentarny po ostatnich wydarzeniach, kiedy się zebrali i debatowało południe na temat szpitala w Gorzowie, to jest totalne nieporozumienie.
w Gorzowie.
Chciałabym w ogóle się dowiedzieć, którzy z tych osób, które się wypowiadały, czy w ogóle korzystały z tego szpitala w Gorzowie, czy leżały na tym łóżku w jakimś oddziale.
Czy w ogóle przeszły przez próg tego szpitala kiedykolwiek?
Czy w ogóle przeszły tak, bo jeżeli ten szpital nie był, w ogóle nic nie robiono od, nie wiem, od 20 paru, 30 lat, jeżeli ktoś leżał na którymkolwiek oddziale i spod okien dmuchało, że trzeba było szmatami zapełniać te szpary, kiedy było naprawdę stan żenujący. Niektórzy to porównywali do jakichś tam budynków gospodarczych rolnika, ale rolnicy bardziej mają zadbane te budynki gospodarcze niż nasz ówczesny, przepraszam, szpital na Dekerta. I dzisiaj, jeżeli jest menadżer, który zadbał o to, inwestuje, Ludzie są zadowoleni, pracownicy, już proszę mi przypomnieć sytuację, żeby pracownicy, związki zawodowe broniły dyrektora szpitala.
No naprawdę nie było, nie oglądaliśmy.
Dawno tego nie było. Ja uważam, że samorząd, władze, właściciel przede wszystkim szpitala, czyli tutaj kłaniam się pani marszałek i zarządu, powinni zadbać, żeby szpitalowi zapłacono za nadwykonania. I to jest główne zadanie. Nie przeszkadzać. Kampania to nie jest czas dyskutowania o szpitalu i rozgrywek politycznych i personalnych. Jak najbardziej po 9 października mam nadzieję, że ten zespół parlamentarny, te osoby takie, które bardzo mocno się jakby przyczyniały i uaktywniły na temat szpitala, również będą miały tyle poweru, zapału, chęci, żeby znowu wrócić do tego tematu.
A tylko podsumowując temat, szpital, porozumienie jest zawarte ze związkowcami, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Nasz czas dobiega końca. Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Mirosława Winnicka, radna Sejmiku Województwa Lubuskiego, kandydat na posła z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej, była Państwa moim gościem.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Krzysztof Bąk, do zobaczenia.